Innego niż DayZ.
No.
Moment, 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 Drawecki, moment.
Może uciekamy bokiem i tam w las, dawaj.
Drawecki, nie wiem, weź. Cii, na razie.
Włodar. Włodar, dawaj bokiem, uciekamy i w las.
Na głównej ulicy gdzieś byli?
Bo będziemy mieli przejebane.
Na głównej ulicy biegali.
Włodar.
Widzę, widzę.
Widzisz ich?
Ta.
Gadają pod tym. Gdzieś tutaj.
Włodar.
Co?
Dawaj bokiem, spierdalamy tam w las.
Dobra, czekaj, ja zaraz
Czy widziałem ich? Już nie widzę.
Szybko, ja już jestem na dole. Chodź szybko.
schodzę. Dobra.
Dobra, widzę ich trochę.
Kurwa mać.
Biegną na posterunek, chłopaki, biegną na posterunek.
Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy. Tutaj za domem.
Prawo?
Chyba na posterunek chyba biegli.
No. No my akurat wyszliśmy. Dobra.
O kurwa, strzelają. O chuje.
Do was?
Dostałeś?
Nie.
Różową kurtkę ktoś z was ma?
Ale w ciebie strzelali.
No, śmignęła mi kula, co robisz?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Poko.
Kurwa, zielony domek, za zielonym domkiem.
Ostatni? O, jestem tu.
O, no. Oczy chuj.
W ogóle
Jest, biegnie tu, biegnie tu, biegnie tu, biegnie tu, schowa się tu wróg, dawaj.
Dwa pełne gili.
Kurwa, on tu będzie biegł, jebany. Patrz się tam, tamtą stronę.
Zaraz, zaraz wracam.
Dwa
Mhm.
On może od lasu biec.
pełne gili.
Oni nas chcą okrążyć tutaj.
Nie, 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 czekajcie, czekajcie.
Kurwa mać. Będzie marne.
Gdzie biegnie? Ale kto biegł?
Jest tutaj.
Gili?
Z miasta, z miasta, z miasta wybiegają.
Jest tutaj, dawaj, walimy go. Leży, unconscious.
Jesteś?
Kto leży?
Ja.
Shotgun jeszcze strzela.
Tam jest za tobą.
Z tyłu shotgun za mną, ja pierniczę. Przeskakuj przez ten płot.
Poko, ja, kurwa, Kuki nie żyje.
Ja pierniczę.
Dobra, wiecie jak... Ej, dlaczego oni tak szybko biegają ci w gili?
Włodar.
Pytaj mnie, a ja ciebie, nie wiem. O, dostałem po plecach shotgunem.
Kurde.
Ej, mówiłem ci, że biegnie.
Uciekam dalej. Zrujnował mi shotgun, ten, plecak.
Gdzie? Z miasta wybiegasz?
Nie, damage. Nie, biegnę w stronę... Bardziej głębiej ten, do strony lądu.
Mhm.
Ej, Włodar, ty mnie słyszysz?
Słyszę cię, kurwa, no dostałeś shotgunem po plecach z 3 metrów. Dziwisz się, że nie żyjesz?
Nie.
Ja się dziwię, że ja w ogóle dalej biegnę.
<laughs>
Ale bo ja ci mówię właśnie, bo tak miałem wrażenie, że ty wcale nie słyszysz mnie.
O, nie, ja uciekam po prostu.
Ten shotgun chyba cię goni.
O, cholera, z lewej strony mi shotgunem przywalił. No, dostałem. Jak oni mnie tak dogonili?
Nie wiem, ja jestem
No, bardzo szybko biegają.
Ja pierniczę.
Oni chyba jakieś mają speedhacki.
No.
No.
A ty już jesteś Kuki tam?
Zaraz.
Cholera.
Jestem, jestem.
Hey, wake up.
A dasz radę mnie podnieść?
A żyjesz w ogóle?
Jestem...
Żyję.
Tak, jestem unconscious.
Hey, wake up.
Moment. Kto mnie tam połkuje bez przerwy?
Nie ja.
Weź mi proszę podnieść, byłoby zajebiście. Ty, o!
Poczekaj, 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 bo oni mi tu biegają.
Ty, co? Lipa.
Pieprzekery, no ja pierdolę.
Mają, kurde, speedhacki.
Chuje jest.
To widać. To po prostu widać, tak.
A ja. No to chuj nie gra.
Bardzo widać. Oni z tym kolesiem, co ma shotguna, biegają razem.
No jeden gościu z gili miał shotguna, jeden coś tam, nie wiem co on miał.
<laughs>
Ja jestem w elektro.
Dostałeś shotguna, dziwi się, że nie żyjesz. <laughs> Myślałem, bo ty, ja myślałem, ale mnie nie słyszysz.
Nie, ja cię słyszałem, tylko spierdalałem przed nimi.
Bo ja ci powiedziałem, że on tutaj jest i mówię, chciałem, mówię, dawaj strzelamy i we dwóch może byśmy go zajebali.
No i ja się odwróciłem, strzeliłem i on nagle się pojawił 5 metrów obok, jak do niego celowałem, nie?
Tak?
O, jeszcze widzę jakiegoś bambika.
No to chuje.
Dobra. Jeden leży.
O, strzelają we mnie, jak fajnie.
Jestem w chuj wie gdzie. O człowieku, na jakimś wypizdowie.
Pizdowie?
Mhm.
Czekaj, bo już do mnie strzelali, nie wiem skąd i nie wiem czym, ale strzelali.
A
Ja miałem M
Ej, to
ty, gdzie jesteś?
z tłumikiem.
Gdzie jesteś?
Ja w elektro i gonię jakiegoś gościa, chyba z huntingiem albo z tortillą.
jest chyba
Łapkami go
Dobra, dostał
czerno.
zabiję.
ten z shotgunem, zabiłem tego z shotgunem.
O.
Pięknie.
Ten z gili mi uciekł.
Czekaj, bo mam kogoś na plecach chyba.
Przestraszył się.
Nie, skąd do mnie strzelają?
Czy tu jest jakiś świeżak?
Help me, help me, help me, help me.
Poko, ty żyjesz?
Zombie is...
To ty nie żyje.
Don't shoot me.
Ja jestem chyba w czerno.
Aha.
Kill this zombie, please. Don't shoot me. I'm blooding.
Bleeding.
Leading.
Bleeding, blooding, chuj. Wiem.
<laughs> Kurde mać. A ja sobie tam Jupitera znalazłem i w ogóle.
Ten w gili strasznie zapieprza. Powiem wam.
No bo ma haki.
Fuck.
O, dostałem przez ścianę. Fajnie, nie?
Mhm. O, Small Protector Case.
Patrz, połamał mi nogę przez ścianę. Jezu, ile tu jest hakerów.
O, zajebiście to jest. Skrzynkę znalazłem.
Ja pierniczę.
Ej, dobra, może zmienimy serwer lepiej.
Nie wiem, tu ktoś się jeszcze strzela. Jakiegoś Mosina słyszałem i
Hey, why you shoot to me from the wall? You fucking hackers.
Repeatera chyba.
I coming for you, noobs. I will kill you.
Oho, iluż tu graczy jest. Ludzie. To wszyscy z pełnym uzbrojeniem praktycznie.
Fucking ta.
Ha, ha, ha. Ładnie.
Kurde, żeby tu... Aj, sam nie chcę atakować ich, bo to za duże ryzyko. Słyszę Mosina, prują się gdzieś.
Norbert, jak się nazywał ten budynek taki zniszczony, gdzie jest blisko baloty, tam gdzie jest taki zniszczony budynek?
Nie wiem, nie pamiętam Wiśnie.
Your friend shot me... Your friend shot me from wall. Why he use hacks?
No, to jest chyba...
I'm fractured, I have broken legs. O, zabili jakieś. <laughs> Lol.
Dobra.
Good job, good job.
Spróbuję.
Zombie, zombie, zombie.
Dobra, ja spróbuję trochę tak z drugiej strony ich obejść.
Nie, ja jestem w Zielonogórsku.
Może mi się uda.
Chyba.
Ten z gili bardzo szybko biegał, wiecie? Ja mam to na nagraniu. Jak on w pewnym momencie tak biegał szybko, że nawet jakbym bardzo chciał, to bym w niego nie trafił. On strasznie ciebie Włodar...
Wiesz co?
Wiesz, jak on do ciebie doskoczył szybko?
No wiem, on wyprzedził mnie i zabił mnie z boku shotgunem.
On... U mnie to wyglądało, jak on by praktycznie latał nad tą ziemią, a nie biegał po ziemi.
Aha, no.
No co za frajerstwo właśnie, kurde.
Pieprzoni hakerzy.
Grasz sobie, zbierasz, przyjdzie taki cieć.
O, znowu jestem w elektro. <laughs>
Tam Kuki, co robisz? Po sterunku miałeś SKS-a.
Spoko, ja mam Mosina i boję się wychodzić z lasu. Tu przebiegłem dalej trochę.
Ale faza. Dwa razy pod rząd w elektro.
Topię w jakiejś sadzawce. Dobrze, że chociaż jest.
A to tak da radę w sadzawce?
No, położyłem się i jestem taki... O, chyba łeb wysoliłem. O, I'm going to drone.
No to udaje ci się zabić.
I'm drawing.
Oh no.
To tragedia.
Die, bitch. Respawn.
Die.
Ej, musimy dzisiaj jakąś akcję przeprowadzić spektakularną.
Hi.
Jakie zaawansowane słownictwo. Spektakularną.
A się czyta, się ma.
Don't kill me.
You bastard.
I don't want to die.
Jestem za młody na śmierć.
Oh, you fuck bitch. Die on Ebola.
<laughs>
<laughs> Umrzyj na ebolę! Dogadał mu.
What the hell?
Umrzyj na ebolę.
Your mom is nigga.
Liścia znowu trzeszczysz.
<laughs> Umrzyj na ebolę.
Patrz, no znowu mnie zabili, ci sami, no.
Ej, a właśnie, co z to ebolo? Tak głośno było, głośno było i cisza.
No, ludzie stwierdzili, że nie będą czasu na murzynów.
To wirus.
No i bardzo dobrze.
<laughs>
To jest wirus.
Polski szpital gotów na ebolę, chuj siad w głowie.
<laughs> I co, źle? O, mam toporyk. Lepiej teraz to.
Topór.
A czemu nie mogę na plecy toporka?
Jestem...
Nie masz plecaka? A toporek masz na plecach. Taśma klejąca.
Ty, Kuki?
No.
Mhm.
Wiesz, gdzie jest resp? Gdzieś na polanie i obok zaraz masz miasto i tam masz tą remizę?
Może.
Przy remizie prawdopodobnie jest to auto zrujnowane. Przy garażu.
I ja to jestem, właśnie są tutaj takie trzy domki, co ty mówiłeś, i jestem właśnie między Kamyszowem a Solniczą.
Jak się to czyta? Koatae. Ty, gdzie jest?
Kołt.
Co to za miasto, gdzie masz fabrykę podpisaną Koatae? Ta fabryka jest w takim wąwozie.
Już tu patrzę to.
Bo ja nie mam teraz dostępu do komórki.
Dobra. Kolejny koleś leży.
Ale przez C?
A ta, nie, przez K.
Kołatae.
Ale to fabryka jest tak podpisana, a nie miasto.
A, no to kurwa, ja szukam.
Dobra, zabiję się po prostu. Tutaj jebnę się z remizą.
Aha.
Black Spray.
Kill me so much. Zabijaj mnie.
Taradam tam, taradam tam, taradam.
Dobra. Co tam, Kuki, dalej po lasach biegasz?
Spoko, zabiłem kolejnego.
Kurwa mać, ten to jest koleś.
Ale z gili?
Z gili na głowie. Jeszcze jeden gdzieś mi tu biega zemką chyba. Trochę się boję, bo nie wiem gdzie.
Był gościu z całym gili i gościu z pełnym gili oprócz na łbie, nie?
No to nie, tamci gdzieś pobiegli. Tu dwóch jeszcze przybiegło i do nich strzelali. Jednego z nich capnąłem. Ale gdzieś to jeszcze drugi siedzi.
Ja może... O, widzę gościa, biegnie świeżak do Kamyszowa.
A tam świeżaki mają tutaj ciężko.
Tam jestem świeżak.
Man! Wait for me!
Ej, zombie bije mnie przez 5 minut, ciągle mam spodnie worn.
No to fajnie, a ja jestem w elektro.
I won't just talk.
Patrz, no nie wierzę.
Jestem fracture, nie?
How's it going, mate? Where you going?
Ale lagi mam, ja pierniczę.
Jestem conscious, na szczęście.
Ale lagi.
I know in Kamyshovo, how to say this in English?
Kamyszło.
Kamyszowo.
Kamszubu.
Kamyshovo.
Where the fuck is
This another city. This another city is a lot of guys,
second guy?
Powiedz, że tam są cheaterzy, hakerzy.
full weapons. There are cheaters. Yeah,
O, a ja już znowu słyszę strzały, jak miło.
A ja siedzę przy drzewku i
I can't kill you. Yes.
szukam drugiego gracza.
Cholera jasna, co to było, ale kombo wyłapałem od zombiaków.
A może to on był ten go?
Ej, jestem tuż przy tej wyspie takiej, co wy mówiliście, że to Alcatraz.
I can't hear you. My friends talk on TeamSpeak
Z zamkiem?
No.
and I can't hear you. Ej, a może to jest ten gościu, co ty go zabiłeś, Cookie?
Nie wiem. A zapytaj, gdzie zginął.
Where you die before? In Kamyszow? Ej, on zginął w Kamyszowie.
A, to powiedz, żeby nie używał haków.
<laughs>
And you using hacks. You use the hack.
Nie, to nie byli oni. To nie byli oni, to inni. Powiedz mu, że też zginąłeś, Kamyszowy. Jakiś czas temu.
Yeah. Hey, you kill you, some guy. Yeah, me too. That same, I think so.
Somebody help, please. I need help.
Help, I need somebody help, I need anybody help.
Wiśnia! Wiśnia! Siedź cicho. Bo nagrywam.
Do idola to ty się nie nadajesz. Wbiegam na remizę i o dziwo nikogo tu nie ma.
Ej, ja myślę, że ten gościu.
Fuck. Fuck, dostałem. A, wyczaił mnie koleś z repeatera.